Run.
Mamy piłkę. Powiedz coś.
Hi.
Myślałam, że ktoś tu jest. Czy tacy wolni? Ojdź!
Jeszcze dwa strzały.
Kap. Podaj!
Ja pierdzielę.
Podaj mi!
Weź powiedz Kacprowi, bo on się tak wydziera. Kacper, obróć się. Cicho. Patrz za siebie.
A! Ugryzło mnie coś.
O, stąd strzelamy.
No nie!
Uf!
Tak!
Tam gdzie było!
No to tu było! Co nie, Kacper?
No tu. Tutaj Wiki było.
Strzelaj!
Dog, dawaj.
3, 2, 1, start. Czemu ty ze szpica strzelasz?
Był gol?
Nie. Lepiej jest, jak strzelasz tak, środkową częścią stopy.
Dobra, daj.
1-0. Karo, ty chcesz druga strzelać?
Nie.
To ja strzelam druga, daj.
Nie, z tamtej bańki mówiłam.
Daj! Nie wykopuj!
Nie! Nie kop tego!
Z tamtej bańki.
Mi telefon zwalisz.
Nie!
Kacper!
No to zostaw to.
Tutaj jest biała.
Tam jest
Co to?
Nie, bo to jest za daleko.
Ale ty mocno strzela!
To jeden raz z tej, dwa razy z tamtej.
Nie!
Tak.
Nie!
Nikola, strzelaj stąd po prostu. Kisiel.
Ała!
To będę mógł bronić?
No. Później ja, Karo, chcesz...
Nie stój w Zasłaniasz bramkarza, złaź stąd.
Karo, ty chcesz... No podaj!
Do bańki!
Co ja?
Karo, ty chcesz ostatnia bronić?
Tak.
Po co to?
Ik.
Uwaga!
A wiesz, że i tak mówimy.
No i wyty.
Uwaga! Nie! Nie strzelam z tak daleka.
Chybiłaś.
Kisiel.
Pierwsze strzeliłaś stamtąd i chybiłaś.
Raz będę strzelać stąd.
Nie!
Ale niech raz stąd strzeli.
Ostatni gol.
Tak, tylko raz!
No nie!
Ale ona ma ostatnią próbę.
Raz!
Dobra, no to też wam będzie stamtąd strzelać, no to zobaczymy.
Przecież stąd strzelamy wszyscy.
A nie, bo Nikola to jest z daleka.
Ona jest kisiel, nie Nikola.
Ale ona strzela mocno daleko.
Anonimowość.
Nikola, z tego będziesz tylko jeden raz dzisiaj. Dzisiaj z tego będziesz jeden raz.
O co ci B?
3, 2, 1, gol!
No nie! Nie gram w to.
No.
Teraz ja. Teraz oto pani Z. Toksyk.
Toksik.
No oddaj to! Czuję małpowata.
Będę strzelać stąd, ale nie mocno.
Złaź od kamery, bo wykry nie widać.
Dawaj.
Tylko jej dupę widzę.
Nikola!
Kisiel będzie stąd strzelać dwa gole.
Albo kameruj.
Kisiel będzie stąd strzelać dwa gole, a potem tu.
Chwila.
O! Ja chcę to zrobić, moja wygra.
Kontencik.
Nie połam się.
Kontencik.
Dawaj.
<laughs>
Nie połam się.
Nie, tego już nie zrobię.
Dlaczego tego nie chcesz robić?
O! Bo się zaraz połamię.
Widać cię w kamerze? Telefon ci wypadnie.
Aha, ja mam telefon.
W moją stronę kopnij, okej?
Uwaga, ostatni raz.
Wiksa!
Wiksek!
Pół, nawet ci ją pod nogi podałam.
Daj to! Ło!
Nie połam się.
Ała.
Łocie, panie! Co teraz?
Teraz ja bronię.
O! Ja ci pokażę, jak się prawidłowo robi gwiazdeczkę.
No to pokaż.
Bananek
Gwiazdeczkę stoi na rękach.
Stanie na rękach.
Hej! O!
Tak. Tego nie widziałem.
Zobaczysz potem na nagraniu. O, mój łeb!
Karo, co ty?
Jeszcze się wywróciła.
Au!
Co ty zrobiłaś?
Chciałam stanąć na rękach.
Leci!
Dawać!
Nie mam tu nic?
Nie.
Tutaj.
Nie. Nie, tylko trochę trawy.
Wpadło się na łeb, Tomasz.
Dawaj!
Żyjesz?
2, 1, start!
3, 2, 1. Ała, to boli!
Twoja stara wciska
Nie, to była twoja